Witam serdecznie na kanale Moje Edc i dzisiaj zapraszam Was do odpakowania przesyłki podesłanej do mnie przez Pawła Pruciaka z Pruciak Custom Knives. Zresztą tutaj myślę, że dużo mówiące oznaczenie na opakowaniu. I jeśli chodzi o samą zawartość, to wiem o jednej rzeczy, która się w tej paczce znajduje, ponieważ tutaj z Paweł skontaktował się ze mną i zaproponował podesłanie do testów swojego nowego produktu. Chociaż może bardziej trafnym określeniem byłoby stwierdzenie, że produkt jest już dobrze znany, ale jego forma opakowania, aplikacji jest inna. Konkretnie mowa tutaj o glajdzie, który do tej pory, jeśli jesteście dobrze zorientowani, miał całkiem grubą końcówkę do aplikowania tego olejka na przykład okolice pivota w nożu składanym. Okay, mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, całkiem niezły zestaw. No i ta końcówka była dosyć gruba i powiem szczerze, że to mnie dosyć skutecznie zniechęciło do zakupu tego produktu, ponieważ ja potrzebowałem jednak czegoś, co będzie miało taką końcówkę cieniutką igłową, tak jak używany przeze mnie do tej pory przy konserwacji noży, przy smarowaniu noży olejek od Bokera. I on właśnie miał taką fajną, długą, igłową końcówkę, ale właśnie Pruciak wprowadził coś takiego i zaraz Wam to pokażę, bo na pewno też w którymś z tych opakowań to będzie. Tu mamy taki jednorazowy aplikator. Chociaż kurczę, czy to jest jednorazowe, ta dawka jest całkiem spora, więc jeśli chodzi o na przykład na smarowanie pivota przy rozkręcaniu noża, to powiem szczerze, że to by nawet wystarczyło na kilka razy. Ok, z racji tego, że tego jest trochę sporo, to już i też Pawłowi o tym mówiłem i teraz, moi drodzy widzowie, też mogę Wam to zapowiedzieć. Część z tych produktów będzie dla Was do wygrania w konkursie, który tam za jakiś czas zorganizuję. Ok, tutaj chyba, jeśli mi się wydaje, to jest właśnie, patrząc po tych obrazkach, jest to właśnie ten produkt, który zwrócił moją uwagę i który w sumie już nabyłem wcześniej za własne pieniądze, a dopiero chyba dzień po tym, jak zamówiłem, skontaktował się ze mną właśnie Paweł z propozycją podesłania. Tak, to będzie to.
Ok, i tak to się oto prezentuje. Czyli nowe opakowanie. Z tego co wiem od Pawła, jeśli chodzi o sam olej, formułę, to jest dalej to samo co było wcześniej, tylko właśnie mamy tutaj igłową końcówkę, dzięki czemu będzie się to znacznie, znacznie lepiej aplikować i już mam za sobą pierwsze aplikacje, oczywiście nie tego egzemplarza, ale tego, który sam sobie już parę dni wcześniej kupiłem. I uważam, że to jest po prostu strzał w dziesiątkę. To jest to, czego ten produkt moim zdaniem potrzebował, bo teraz myślę, że będziemy mieć... Ok, tu chyba jest to samo. Tak, dobra, tu wygląda na to, że jest to samo, więc nie będę tego odpakowywał. To już na pewno będzie dla Was. Być może ten egzemplarz również będzie dla Was do wygrania. To jeszcze zobaczę, więc tego nie ruszam. Przejdźmy teraz do kolejnego produktu i tu będzie coś z kolei w sztyfcie, patrząc na instrukcję. Bardzo fajnie, że na opakowaniu mamy od razu instrukcję użytkowania. Myślę, że osobom, które gdyby wchodzą dopiero w ten świat, nie są za dobrze zorientowane, może znacznie, znacznie ułatwić korzystanie z tych produktów, więc to już widzę jak najbardziej na plus. Ok, Pruciak Protector Original for All, czyli to, rozumiem, jest dosyć mocno uniwersalny produkt. Okay. Od razu zapowiem, że nie miałem wcześniej do czynienia z żadnym innym produktem, no poza oczywiście w ciągu ostatnich kilku dni z tym olejkiem, czyli Glide'em właśnie w tej nowej opakowaniu. Więc tutaj jestem, można powiedzieć, trochę nowicjuszem. Ok, proudly made in Poland. No, oczywiście. Teraz tak poza kadrem wącham sobie, jak to pachnie. Powiem szczerze. Zapach jest taki delikatny, ale czuć. Nie jest to całkowicie bezwonny produkt. Czuć taki delikatny zapach, przyjemny. Nie jestem takim specjalistą, żeby określić, jaki to jest zapach, ale no, uważam, że nie jest zbyt nachalny, nie jest też jakiś, nie wiem, przesadnie słodki. Ja takich zapachów nie lubię, na przykład w kontekście kosmetyków, perfum, ale to oczywiście mój gust. Dobra, tu mamy kolejny i tu będzie, a niepotrzebnie otwierałem, kurczę, nie przeczytałem, że to jest to samo, czyli też ten original, ale jest tutaj informacja. No dobra, ale to nic wielkiego się nie stało. Dobra, no to w takim razie Tak to się prezentuje. To, co tutaj otrzymałem, plus jeszcze te nieodpakowane, czy te, które po prostu pozostały w opakowaniach. Dziękuję tutaj z tego miejsca Pawłowi za to, że się ze mną skontaktował, że zaproponował mi podesłanie tych produktów do testów i no tutaj z przyjemnością też część tych rzeczy rozdam Wam, moi drodzy widzowie, w najbliższym czasie w jakimś konkursie, który przygotuję. Myślę, że jeszcze dozbieram kilka innych rzeczy, gadżetów, być może jakiś nóż uda się zorganizować i jakiś konkurs w najbliższym czasie dla Was również przygotuję. Testy jak najbardziej. Testy tego już rozpocząłem, ale myślę, że poużywam go sobie dosyć intensywnie przy najbliższych rozkręcaniach, serwisowaniach moich noży. Część z nich, o ile nie wszystkie, będziecie też widzieli na filmach, które będę wrzucał na kanał. Ten produkt również chętnie sprawdzę, chociaż tutaj muszę na pewno się zapoznać, do czego on się tutaj nadaje, bo jest to oczywiście napisane, że jest do wszystkiego, ale myślę, że pewne zastosowania będą tutaj lepiej, do pewnych zastosowań będzie się on lepiej sprawdzał, do innych może trochę mniej, więc tutaj na pewno chcę tą swoją wiedzę na temat tych produktów Pawła Pruciaka wzbogacić i później w jakiś tutaj sposób, nie wiem, czy to będzie jakaś forma recenzji, czy może takie przedstawienia moich doświadczeń, wrażeń, Wam tutaj o tym opowiem, przedstawię, jak tutaj się te produkty sprawdzają. Tyle jeśli chodzi o to odpakowanie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.